Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj naprawdę bardzo mocno mnie wywiało, ponieważ aktualnie znajduję się w województwie lubuskim. Za mną znajduje się miejscowość Wyszanów. Korzenie wsi są wybitnie średniowieczne, a jej charakter przez stulecia kształtowała znajdująca się tuż tuż granica pomiędzy Wielkopolską a Śląskiem, później Rzeczpospolitą Obojga Narodów a Imperium Habsburgów, czy choćby drugiej Rzeczpospolitej Polski i Niemcami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku została zastąpiona przez funkcjonujący do dziś Wyszanów. Nie sposób jej nie zauważyć. Najbardziej emblematyczny punkt wyszanowskiego krajobrazu. Jedyna pozostałość po założeniu pałacowym, namiastka wielkiej rezydencji, otoczonej niegdyś przez imponujący folwark.
Przez lata Wyszanów przechodził przez ręce wielu właścicieli. W latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt dziewięć na polecenie hrabiego Friedricha Wilhelma von Egloffstein powstał nowy pałac w stylu neorenesansowym. Architektem tego pałacu był Karl Knoblauch. Był to trzykondygnacyjny pałac w stylu włoskim z kolumnowym portykiem oraz wieżą. W parku natomiast znajdowały się liczne rzeźby i fontanny. Pałac i otaczające go zabudowania czasy drugiej wojny światowej przetrwały bez szkód. Niestety stacjonujące we wsi wojska radzieckie rozpoczęły swój szaber. W ciągu kilku lat opuszczony popadł w ruinę, a jego cegły znalazły zastosowanie chociażby przy odbudowie stolicy. Z olbrzymiego założenia przetrwała tylko brama z dobudówką z roku tysiąc dziewięćset siódmego, będąca dziś wspomnieniem po dawnym majątku. Wieża ze stylową dobudówką jest aktualnie zamieszkała oraz zadbana. Co warto również dodać, jest ona częściowo wykonana z muru pruskiego. W Wyszanowie oprócz ruin kościoła oraz mauzoleum znajduje się jeszcze jedno miejsce, które ma charakter sakralny. Wśród leśnej gęstwinie można dostrzec kamienne nagrobki.
Był to bowiem cmentarz ewangelicki, który funkcjonował w dziewiętnastym wieku. Chowani tu byli niemieccy mieszkańcy Wyszanowa. W centrum wsi, na niewielkim pagórku, znajdują się ruiny kościoła świętego Michała. Powiem wam, że dzisiejsze nagrywki są naprawdę utrudnione. Dużo wilgoci w połączeniu z wysoką temperaturą naprawdę nie sprzyja nagrywaniu. Jest strasznie ciężko. Mamy jeszcze kilka punktów do nagrania, ale nie poddajemy się. Zachowane fragmenty gotyckich murów zostały wybudowane w pierwszej połowie szesnastego wieku. Narożniki wykonane są z cegły, które określają plan kościoła jednonawowego z prostokątnym prezbiterium. Od zachodu mamy kwadratową wieżę. Pierwsza wzmianka o poświęceniu kościoła parafialnego w Wyszanowie pochodzi z roku tysiąc trzysta siedemdziesiątego szóstego.
Ruiny są żywą pamiątką po burzliwych czasach wojny trzydziestoletniej, wielkiego konfliktu o religijnym i politycznym charakterze. Podczas wojny trzydziestoletniej kościół był przedmiotem sporu katolików z protestantami. Protestanci to przejęli i zostało tak do roku tysiąc sześćset pięćdziesiątego czwartego, kiedy to na powrót wedle cesarskiego dekretu większość świątyń im odebrano. Księgi nie są tu precyzyjne, ale mogło być tak, że te wydarzenia później doprowadziły do podpalenia świątyni. To tylko jedna z hipotez. Druga zakłada, że wojska szwedzkie w czasie samej wojny miały dokonać zniszczenia. Świątyni nigdy nie odbudowano. Zniszczona i ogołocona z wyposażenia dotrwała dziewiętnastego wieku. W tym samym wieku dobudowano kapliczkę, mauzoleum ówczesnych właścicieli. Następnie pozostałości kościoła zabezpieczono w formie trwałej ruiny. Wspinając się do ruin kościoła, uważajcie pod nogi, ponieważ może się okazać, że stąpacie po epitafiach. W rozległym parku krajobrazowym znajduje się ruina mauzoleum ostatnich właścicieli pałacu. Jak za chwilę będziecie mogli zobaczyć, mauzoleum jest w znacznym stopniu zniszczone. Mauzoleum znajduje się we wschodniej części parku krajobrazowego nad brzegiem Baryczy. Bardzo malownicze krajobrazy, bardzo malownicze tereny. Rodzina ta była bardzo zamożna. Na terenie ziemi górowskiej oraz wschowskiej posiadali kilka bardzo pokaźnych majątków. Był to między innymi pałac w Kietlowie, Sicinach, Jędrzychowicach oraz ten słynny pałac w Bełczu Wielkim.
Na głównej ścianie zachowały się kamienne anioły. Po środku możemy dostrzec dwie kolumny jońskie. Po środku mauzoleum znajduje się dziesięć otworów. Są to piwnice, a w tych piwnicach znajdowały się sarkofagi zmarłej rodziny. A to są te dziury, o których wam mówiłem. Więc jak będziecie zwiedzać mauzoleum, to uważajcie. No, ścieżka jest wydeptana i tu po bokach są te dziury. Nie mam zamiaru tam wchodzić. Łącznie tych dziur jest dziesięć. Przydałoby się tutaj przekosić, ale niestety no nie ma osoby, która by się tym zajęła. Coraz większe te samosiejki. Mauzoleum było otoczone murem, na którym stały kamienne cokoły. Niestety aktualnie wszystko jest poprzewracane.
Na wysokim brzegu, w okolicy ujścia Baryczy do Odry, znajdował się popularny hotel plażowy z restauracją, salą taneczną oraz przystanią dla łodzi i statków rzecznych. I w tym miejscu była pewnie przystań z łodziami i statkami rzecznymi. Coś niesamowitego, nie? A teraz wszystko jest porośnięte trawą. Aktualnie koryto rzeki znajduje się znacznie dalej. Chętnie odwiedzane miejsce wypoczynkowe podczas drugiej wojny światowej przystosowano do leczenia rannych żołnierzy. Wojnę przetrwał w stanie nienaruszonym. Ogołocony z wyposażenia jeszcze w latach pięćdziesiątych służył lokalnej społeczności jako miejsce zabaw. Sala restauracyjno-balowa. Niestety podzielił smutny los wielu budynków Wyszanowa. Po wojnie opuszczony budynek służył okolicznej ludności za źródło darmowego materiału budowlanego. Doszczętnie rozebrano i rozkradziono część hotelową. Aż ciężko powiedzieć, że to miejsce kiedyś tętniło życiem, no ale tak było. A teraz gołe ściany i nic poza tym. Cisza, spokój. Aktualnie ruina jest własnością Agencji Rynku Rolnego. Tak więc to był ostatni budynek na tej liście z tej miejscowości. Huh. To był bardzo pracowity dzień. Mam nadzieję, że nie było widać po mnie zmęczenia. Naprawdę, żeby w jednej miejscowości znajdowało się tyle perełek. Wow. Naprawdę mamy wiele zabytków, które trzeba naprawdę szanować oraz o nich nie zapominać. Mam nadzieję, że taka przygoda Wam się spodobała. Pora wracać do domu.
Uff, no, to były dzisiaj konkretne nagrywki i widzimy się niedługo na kolejnych wyprawach. Do zobaczenia. Zachęcam do przeczytania bardzo ciekawej historii. Bardzo podobne nawiązania mówiłem w miejscowości Wyszanów. Zatrzymajcie sobie kadr i przeczytajcie. Ach, ten Dolny Śląsk. A co to kiedyś było, to nie mam pojęcia. Po drodze zauważyłem taki budyneczek. Ale firanki w oknach wiszą. No i oczywiście po drodze musiałem się zatrzymać. Nasza słynna kłoda górowska. Zobaczymy, czy dużo się zmieniło od ostatniego razu.